Coś wam opowiem. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi.
Wszyscy byliśmy w gotowości, euforii.
McDonald's otworzył pierwszą restaurację w Polsce.
Restauracja była pełna.
Godzinę, półtorej ludzie stali w kolejce.
Polska otworzyła się na zachód.
Hamburger kosztował siedemnaście tysięcy.
Dokonaliśmy tysiąca transakcji w ciągu godziny.
Pytanie brzmiało, każdy z nas sobie to zadawał, czy to zadziała?
Teraz po trzydziestu latach czas najwyższy zapytać, kto?
Kto był tym faktycznym pierwszym klientem?
No kto?
Mm.
Mm, nie, nie.
Nie pamiętam, bo ja pracowałem na kuchni.
Od godziny byłem szykowany do swojego występu.
Nie przypomnę sobie niestety.
Na słowo pierwszy klient widzę typowego warszawiaka z tamtego czasu. Pewno było ciepło, więc ubrany pewnie lekko.
Wydaje mi się, że to nie był słoneczny dzień.
To było bardzo gorące lato.
Żadnych nagrań z monitoringu, żadnych kart kredytowych, żadnych śladów.
Nie pamiętam, jak wyglądał.
Ale na pewno był.
Był. Szukaliśmy. Pytaliśmy. Pisaliśmy. I znalazł się. Pierwszy klient. A właściwie tysiąc pięćset dwadzieścia jeden klientów. I każdy twierdzi, że był pierwszy. Ta lojalność robi wrażenie. Dla nas wszyscy jesteście numerem jeden. Więcej szczegółów już wkrótce.